Witajcie kochani, witam serdecznie, godzina szósta pięćdziesiąt. Dzisiaj jadę na wycieczkę na, do Glacier Lagoon i na Diamond Beach, więc mam nadzieję, że zobaczę jakieś piękne widoki, które będę mógł wam pokazać. Są to dwa popularne dość miejsca, ale bardzo takie ładne, z piękną naturą islandzką, więc jest to wycieczka całodniowa zorganizowana e, ponownie jako benefit pracowniczy dla mnie, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaczyna się siódma trzydzieści, trwa czternaście godzin, więc no jest to wycieczka na cały dzień tak naprawdę. Lecę na dworzec autobusowy i będę dalej pokazywał co i jak. Tak wygląda dworzec główny w Reykjaviku, tak zwany B S I. Ja wam pokażę. Jedna malutka taka hala, jak widzicie. A tu moja wycieczka siódma trzydzieści, Jökulsárlón Glacial. O ile dobrze to wymawiam, ale też nie chcę się zbłaźnić. Tam autobusy.
We cannot see it uh, totally because the peak is covered with. And we are crossing here one of the best salmon rivers in Iceland. And very famous salmon rivers. And also here a lot of tourism. That is the salmon river. Excellent salmon river.
Mamy przystanek na stacji benzynowej. Stacja N jeden się nazywa. Bardzo ładnie, fajnie zrobiona. I teraz jedziemy chyba na wodospad, a później do tej laguny, ale to się jeszcze okaże. Póki co ładne widoki, pogoda bardzo ładna, słoneczko świeci, przejrzyście, więc zapowiada się fajny dzień. Firma Reykjavik Excursions i taki trip kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy koron około, co na dzień dzisiejszy to jest osiemset złotych. Możecie zobaczyć Westman Islands.
Lot of damage, you see all the sand around here, it is blowing across the whole area here.
To jest ta największa zamieszkana wyspa obok Islandii. Ona też jest bardzo podobno klimatyczna i ma mega ciekawy styl.
So they have started to move here lot of rocks to build up a fence to prevent the bridge when we get the next flood to see that that is a protect the floor of the river.
Może się kiedyś uda pojechać. Jest też domem dla pufinów, dla maskonurów. Tam jest ich bardzo dużo w sezonie.
And rolling one one rock that landed on the road and killed one woman that were that were driving here.
Dobra, dojechaliśmy do pierwszego przystanku. Jesteśmy w Skogarze, a to jest wodospad Skogafoss. trzydzieści minut mamy i lecimy do kolejnego punktu, więc się śpieszę, żeby podejść blisko, postać sobie chwilkę, pochillować. Można też wejść na górę tutaj tego wodospadu, jak widzicie, są schodki. Pan przewodnik powiedział, że tych schodków jest około pięćset. Wspomniał chyba czterysta osiemdziesiąt trzy, ale powiedział, że około pięciuset. Ja nie mam czasu, więc nie będę wchodził, eee, bo powiedział, że to zajmuje z dwadzieścia pięć minut, chociaż nie wygląda mi na tyle, ale nie chcę ryzyk-, ryzykować, bo śpieszy nam się. No i jestem.
No, potężny, robi wrażenie. Bardzo ładne są te wodospady na Islandii. Ludzi jest bardzo dużo, jak widzicie. Jest poniedziałek, godzina dziesiąta rano, a ludzi nadal sporo. Jeszcze pewnie więcej wchodzi na górę. Ale no fajnie. Skogafoss, tak się nazywa ten wodospad. Warto wspomnieć, myślę, większość tych takich atrakcji naturalnych na Islandii jest za darmo. Jedynie za parking musicie płacić. Z tego co patrzyłem, to jest tysiąc koron za taki parking najczęściej, ale pewnie ceny się mogą różnić, czyli to jest trzydzieści złotych. Ale te atrakcje jakieś takie naturalne, no to zazwyczaj są za darmo i nic nie musicie płacić za wejścia. Pewnie zdarzają się również płatne, ale jeszcze się nie spotkałem, ale no różnie to może być. <laughs> Tak, ludzi nadal dużo, a mamy już połowę września. Sezon w teorii wysoki jest do końca września, no ale zobaczymy, jak będzie. No i jeszcze z oddali wodospadzik. No i idę do autobusu. Chyba najważniejsze właśnie dla mnie jest to, że możecie tyle zwiedzić, tyle przepodróżować, jak pracujecie na Islandii za darmo, nie? Te wszystkie benefity pracownicze są bardzo fajne. Oczywiście no też zależy od firmy, ale e, bardzo dużo jesteście w stanie zrobić, pracując na Islandii i później przepodróżować za, za darmo. Więc mega to jest fajna opcja, bo Islandia tanim krajem nie jest. <laughs> Ale da się, wszystko się da. Jeżeli człowiek poświęci trochę czasu, chęci, no to wszystko się da. Patrzcie, jak ładnie. Uff. Ale pięknie. Się pasą krówki islandzkie. Podobno mega wychillowane, spokojne. Pan mówił, że super są. No i tak też wyglądają mega przyjaźnie. A tam mamy owieczki, których jest bardzo dużo.
Basalt column, cliff finger, standing up from the ocean. Can you see that? Very special. Uh, at our, uh, there is the black bean crossing the sands. He was living there. There we see his old farm. Living here until around. Uh, no, I will not telling it. And so we are the one of our national parks. Extremely beautiful area.
Witam serdecznie na postoju. Zatrzymaliśmy się na lunchik. Wziąłem sobie islandzkiego hot doga. Widok na lodowiec stąd jest. Islandzki hot dog ma parówkę z mieszanym mięskiem. Wiem, że jest tam jagnięcina i pewnie coś jeszcze. Ketchup, remulada i brązowa musztarda islandzka. Ona smakuje trochę inaczej niż te musztardy, które znacie. Jest taka według mnie bardziej słodsza i trochę taka dymna lekko. Coś takiego. Ja jadłem wiele takich hot dogów. To jest najtańsza opcja fast foodowa zawsze. Więc polecam, jak będziecie na Islandii, żeby sobie wziąć. Nie wygląda ładnie, te, te sosy nie wyglądają ładnie polane, bo sam sobie polewałem, bo mieli ruch. <laughs> Więc po prostu nalałem sobie szybko. Do tego w środku jest jeszcze cebulka zwykła i cebulka prażona. Ja bardzo lubię. I jeszcze wam pokażę widoki.
Dzisiaj piękna pogoda się trafiła naprawdę. I że nie pada. No i to taka przy drodze stacja benzynowa, sklepik z restauracją. Mają wszystko. Jeszcze nie powiedziałem, cena takiego hot doga to sześćset koron tutaj, czyli około osiemnaście złotych na polskie. Leżę sobie na ziemi, super pogoda, dziewięć stopni, tak pomyślałem, że chwilę pogadam jeszcze. Tak, moglibyście pytać, gdzie zniknąłem, co się działo. W sumie to wróciłem do Polski. Spędziłem kilka miesięcy w Polsce po Kanadzie. Potrzebowałem czasu dla siebie, potrzebowałem czasu, żeby przemyśleć wiele rzeczy. No ale w sumie nie ma co się tłumaczyć. Mam też taki charakter, że czasami mi się nic nie chce i też tracę wenę, później mi wraca. Staram się nad tym pracować, ale różnie to wychodzi. No ale nic, nie ma co się tłumaczyć. Trzeba żyć dalej, trzeba działać. Jestem na Islandii. No jak długo, to się okaże. Jestem już ponad miesiąc i zobaczymy, ile w sumie wyjdzie. Będę, tak jak już widzicie, raportował i wrzucał e, tutaj moje przygody. Piszcie komentarze, zawsze mnie to motywuje, zostawiajcie łapeczki i z subami lecimy do pięciuset, więc kto jeszcze nie subskrybuje, to zasubskrybuj teraz mordeczko. Buźka i lecimy dalej. Byłem do Glacial Lagoon i zaraz wam pokażę to, co widzę. No niesamowity widok. Pierwszy raz w życiu, ale się jaram. Już za sekundę tylko wyjdę z parkingu. <laughs> Uwaga, uwaga, uwaga. Ho, ho, ho. <laughs> Glacial Lagoon, guys. Ludziska. Wow. No robi wrażenie. Tam mamy ten lodowiec. I tam jest chyba drugi, bo tam jeszcze mówili, że jest drugi. No i to, co spadło, to, coś, to co się stopiło, <clears throat> to jest właśnie tutaj. Mamy te piękne góry lodowe. No, robi wrażenie. No i tak, można jeszcze w ramach tej wycieczki popłynąć łódką. Tam płynie jedna łódka, przybliżę. O, tą łódką można popłynąć. No i wtedy pływacie pomiędzy tymi górami lodowcowymi, lodowymi. Jeszcze tutaj widzę jakąś górkę. Ja tej wycieczki nie wykupywałem. No to dodatkowo płatna. A ja tam hajs oszczędzam, ale nie ma się co tłumaczyć. <laughs> Idę na tą górkę tutaj. Zobaczymy, jak będzie. Ludzi sporo, ale wydaje mi się, że nie ma tragedii jeszcze. Zdarza się o wiele więcej.
No właśnie ta Islandia ma coś w sobie takiego, że gdzie nie jedziesz, to masz jakieś cuda natury piękne. Jest to klimacik bardzo ciekawy, to muszę przyznać. Nie wiem jeszcze, czy to jest kraj, w którym chciałbym żyć na, na co dzień, tak na dłużej. To ciężko mi powiedzieć. Myślę, że po dłuższym okresie czasu się zdecyduję, żeby powiedzieć. Ale no, testuję, sprawdzam. Po Kanadzie mam doświadczenie, teraz po Islandii będę miał doświadczenie. Zobaczymy. Wszedłem na górę. No i tutaj większy widok. Jeszcze więcej. A tam można iść dalej, to jest jakiś szlak. Można się nawet przejechać. A, bo tam jest wodowanie łodzi. Dobra. No jest, widzę już nawet. O tutaj. Wow. No fajnie. Chwilą kawałek góry lodowej się oderwał, ale nie zdążyłem nagrać. Bardzo fajnie to wyglądało. Właśnie ta, co płynie po środku, to się oderwała. I teraz płynie na lewo. No tu kolejne płyną. Ta woda jest tak niebieska. Mi się wydaje, że w kamerze tego nie widać, ale ona jest przepięknie, błękitnie niebieska. Kolejna rzecz z bucket listy odhaczona. No i jeszcze Was zabieram na tak zwany Diamond Beach, czyli diamentową plażę w tłumaczeniu polskim. No i dlaczego ona jest diamentowa? No bo wyrzuca tutaj na nią kawałki tych gór lodowych, które no w rozumieniu wyglądają jak diamenty. Pan powiedział, że też jest niebezpieczna ta plaża i żeby uważać ogólnie, nie podchodzić za blisko wody, bo cię ocean może porwać. Więc podejdę trochę, ale nie za blisko. Trzeba uważać. Tutaj już, proszę Państwa, mamy ocean. Fale, no spore, w sensie takie rwące, bym powiedział. No i tu są te kawałki diamentów, tych, tego lodu, które mają rzekomo wyglądać jak diamenty. Ale nie podoba mi się tu. Nie podoba mi się ta atrakcja. Jakoś tak bardzo dużo ludzi i nie robi na mnie wrażenia. Bardziej negatywnie. Podobają mi się te kawałki gór lodowych tutaj w oceanie, ale sama plaża, sama plaża niezbyt. Nie wiem, źle mi się to wszystko kontrastuje, jakoś tak nie podoba mi się. To bym mniej polecił, ale to Glacial Lagoon jak najbardziej. No ale możecie zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo. Jak możecie zobaczyć, jest ogrom turystów. A już przypominam, że sezon powoli się kończy, ten taki wysoki, a jest nadal bardzo, bardzo dużo osób.
Tym miłym akcentem zakończam tego vloga dzisiejszego. Są dwie opcje. Albo jeszcze będzie druga część tej mojej wyprawy dzisiejszej i zrobię z niej drugi odcinek, albo już nie będzie. To zależy, czy jeszcze będą jakieś fajne punkty, na których będziemy się zatrzymywać. No bo tak naprawdę tutaj to taki główny punkt atrakcji to były te góry lodowe, to Glacial, Glacial Lagoon. A co będzie teraz, nie pamiętam w przewodniku, więc zobaczymy. Jeżeli będzie coś ciekawego, to jeszcze nagram, a jak nie będzie już nic ciekawego, to następny odcinek będzie z innych rzeczy. No i co? Zakupiłem pocztówki. Jedna pocztówka pójdzie dla osoby, która wygra w komentarzu, więc napisz komentarz, ja z komentarzy wylosuję jedną osobę, no i wyślę Ci pocztówkę do, do Ciebie, do domku. Mam już pocztówkę, mam znaczek, więc tylko takie zrobimy losowanie. No i co? Trzymajcie się, miłego dnia, buziaczki, subujcie, lajkujcie, pa pa!